Za dużo damy jednego składnika, to może ta żywica się nie dotwardzić. I co jeszcze będzie się liczyło dla klienta? Kolor będzie się liczył.
Czyli względy typowo estetyczne.
A co potrzebują żywice?
Witamy w kolejnym odcinku podcastów Margo. Dzisiaj zajmiemy się kolejną grupą klejów. Do tej pory omówiliśmy już kleje cyjanoakrylowe, anaerobowe, kleje elastyczne, a dzisiaj zajmiemy się klejami dwuskładnikowymi, szczególnie skupiając się na klejach epoksydowych. I Ryszard, co byś mógł powiedzieć o klejach epoksydowych? Jak się zaczęła w ogóle historia? Mi one się kojarzą na przykład z dużymi szczelinami, z charakterystycznym zapachem. Rozwiń ten temat.
Tak. Jak już wspominałeś, mówiliśmy o anaerobach, klejach cyjanoakrylowych, klejach elastycznych. Każdy z tych klejów potrzebował jakiegoś inicjatora, żeby rozpocząć proces polimeryzacji.
Dokładnie, to była czasami wilgoć, tak? Czasami
To była czasami wilgoć, to był kontakt z metalem, odcięcie dopływu powietrza. No, wilgoć w drugim przypadku, czyli klejów elastycznych. A co potrzebują żywice?
utwardzacza.
Nic nie potrzebują.
Albo no bo mają same w sobie ten
Nic nie potrzebują. Dlatego, że generalnie sprzedajemy żywice epoksydowe, tak zwane dwuskładnikowe.
składnikowy.
Czyli to jest podwójna strzykawka, tak? Podwójna strzykawka, albo czasami klienci kupują dwie tubki gdzieś tam sobie i co? I muszą te preparaty wymieszać. Czyli jak już widzimy, tutaj nie potrzebujemy żadnej inicjacji z zewnątrz, tylko co się tutaj liczy? To się liczy to, czy będzie dobra adhezja tej żywicy do powierzchni.
Czyli tak jak zawsze, zawsze musimy dążyć dbać.
Czyli musi być dobra adhezja, tutaj też mówimy o przygotowaniu powierzchni, o odtłuszczaniu, to jest zawsze ważne, zawsze istotne. I co jeszcze będzie się liczyło dla klienta? Kolor będzie się liczył, czy to będzie mu odpowiadać, czy ma być czarny, czy ma być przezroczysty.
Czyli względy typowo estetyczne.
Typowo estetyczne, także kolor i co jeszcze? Czas wiązania.
Mhm.
Mamy tak zwane żywice 5-minutowe, które do końca nie są tak 5-minutowe, ale powiedzmy są to żywice szybkie. Są też żywice wolne, bardzo wolne, na przykład są żywice, które rozpoczynają proces polimeryzacji po 4 godzinach. Czyli mamy jeszcze sporo czasu, żeby ewentualnie jakieś wykonać ruchy montażowe, czy po prostu możemy poczekać, tak? Tak jak mówiłeś, też się nie boimy szczelin, one wypełniają większe szczeliny. Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, bo mówiłem, że są różne kolory, są żywice przezroczyste. Na przykład mamy w swojej ofercie taką żywicę fajną 34-30, która jest super przezroczysta. Tutaj nie chcę jak gdyby sugerować pewnych aplikacji, ale mogę powiedzieć, że są takie aplikacje, gdzie nie widać połączenia, nie widać złącza klejonego, na przykład z przyczyn estetycznych, gdzie nie jest to wskazane, żeby ktoś widział, że coś żeśmy pokleili, to można taką żywicę zastosować, tak?
Aha, w ten sposób. Czyli jest to przezroczyste jak szkło, można powiedzieć, tak?
Tak. No co jest tutaj ważne? Żywica lubi, aby te proporcje mieszania były zachowane, więc tutaj, no chociaż potem powiem o pewnej żywicy, gdzie można dowolnie mieszać, ale generalnie żywica lubi odpowiednie proporcje.
Tylko z tego, co mi się wydaje, to generalnie producenci zapewniają odpowiednie igły, które mieszają w odpowiednich proporcjach.
Tak, to znaczy tak, bo o co chodzi? Jeżeli za dużo damy jednego składnika, to może ta żywica się nie dotwardzić. Jeżeli składnika bazowego za dużo damy, tak, a za mało utwardzacza, tego drugiego składnika, to ona się nie utwardzi, albo odwrotnie, ona będzie bardzo, bardzo sztywna, więc też może być problem z adhezją, ze sklejalnością odpowiednich materiałów. Czyli tutaj mamy problem sklejalności, tak?
Mhm.
Problem funkcjonowania tej żywicy, aby to dobrze sklejać, czy ewentualnie wypełniać ubytki, tak? I teraz tutaj następny temat. Przeważnie takie żywice stosowane w takich aplikacjach typowo warsztatowych to są dwie sklejone strzykawki, tak? I teraz niektórzy na pewno jak korzystali z tego po odcięciu końcówek i wyciskaniu, zaraz się taka sytuacja, gdzie z jednej strzykawki już ten produkt wychodzi, a z drugiej dopiero zaczyna, więc mamy taki moment, kiedy te składniki nie wychodzą równo, więc ta proporcja mieszania będzie zaburzona.
Zaburzona.
Więc tutaj jest bardzo...
A to wynika chyba z różnej gęstości tych dwóch produktów, nie?
Też, to właśnie też z proporcji wynika, bo generalnie te proporcje to jest 1 do 1, 1 do 2, chociaż się zdarzają proporcje 1 do 10, też unika się tego typu proporcji ze względu właśnie na wymieszalność.
I czasami jeszcze może być sytuacja, że ktoś jak ma zrobić to ręcznie, zrobi to może zbyt mało dokładnie i też będzie problem, nie?
Zbyt mało dokładnie, jak mój kolega właśnie zawsze opowiadał, jak mieszasz żywicę i ci się wydaje, że już wymieszałeś, to jeszcze pomieszaj troszeczkę.
Mhm.
Tak, chodzi o to, że to wymieszanie jest bardzo istotne. Wspominałeś właśnie o mikserach, o dyszach i tutaj jest bardzo istotne, szczególnie w procesie produkcyjnym, gdzie właśnie producenci, tacy na przykład jak Loctite, wspólnie z produktem sprzedają mikser. Potem mikser ma zapewnić właśnie dokładność wymieszania tych dwóch składników.
Dokładnie, bo tak jak mówisz, różne żywice mają trochę różne inne proporcje, nie?
Dokładnie. I tutaj jest też taki dylemat i takie są różne metody, bo mamy dwie metody zadziałania właśnie z tym mikserem. Jak już mówiłem, mogą wychodzić nierówno składniki z obu strzykawek, tak?
Strzykawek.
Więc tutaj pierwsza metoda to jest doprowadzamy do tego, aby te składniki równo wychodziły. Nakładamy mikser i wyciskamy i wtedy go aplikujemy. Druga metoda to jest taka, że nie wyrównujemy tych składników, tylko po prostu wyciskamy, ale pierwsze 2-3 cm wyciśnięte już z miksera żywicy musimy odrzucić. Czyli potem mamy gwarancję, że to jest dokładnie wymieszane.
To brzmi to logicznie, nie? Mhm.
Kolorystyka.
No mówię, drugi składnik jest aktywatorem. No i teraz jak te żywice są sprzedawane? Albo są takie zwykłe żywice, typu takie do klejenia, które mogą mieć różny kolor, różny czas wiązania. Tutaj jeszcze można dodać, że temperatura jest też katalizatorem. Na przykład gdybyśmy wzięli żywicę 4-godzinną, która w normalnych warunkach zwiąże po 4 godzinach, gdy włożymy tam powiedzmy taką żywicę do piecyka, gdzie tam temperatura jest podwyższona, to ten proces wiązania się oczywiście bardzo mocno skróci. No i są również też żywice, ale to bardziej w aplikacjach przemysłowych jednoskładnikowe, ale coś się musi utwardzać, więc tym czynnikiem utwardzającym jest temperatura. Więc musimy wygrzewać tak w temperaturze około, no dobre ponad 100 stopni, 180, tak żeby one działały.
Mhm. No to jest o tyle fajnie, że nie musimy tak jak na przykład w klejach anaerobowych zewnętrznie stosować tego aktywatora, dlatego że to już są te dwa składniki, więc to, że tak powiem, mocno upraszcza.
Tak.
I to w sumie są takie kleje, można powiedzieć, strukturalne, nie?
Tak, strukturalne. Mamy dwa składniki, tutaj też możemy wypełniać pewne szczeliny, możemy też uzupełniać ubytki, czego nie zrobimy przy anaerobach czy przy cyjanoakrylach, chyba że będziemy aktywator używać, ale generalnie żywice są do tego przystosowane.
No właśnie, a możemy to później... No ale to już będzie takie kombinowanie, nie? Tak, a powiedz mi, jak później wygląda obrabianie tego, czyli na przykład uzupełnimy jakiś duży ubytek, trochę nam to wystaje, możemy to jakoś ładnie przyszlifować i zrobić tak, żeby wizualnie to...
To znaczy tutaj już wchodzimy w temat tak zwanych żywic naprawczych, czyli są to żywice z domieszkami metali, może to być stal, klasyczny taki produkt 3450, żywica właśnie bardzo podobna do tej 3430, ale z opiłkami metalu, ona jest taka bardziej szarawa.
Mhm. Metali.
I tutaj możemy nadbudowywać powierzchnię i mieć elementy sklejony, wzmocniony.
Czyli poczekaj, mamy na przykład, nie wiem, oprawę łożyskową, która ma pęknięty korpus albo jakieś uszczerbienie, to możemy tam w to miejsce włożyć tą żywicę, wyrównać i wyszlifować, tak?
Możemy, ale tutaj znowu też jest problem pewnego rodzaju, bo klienci by chcieli każdą małą szczelinkę uzupełniać. To się tak nie da, bo po prostu przy jakichś takich łagodnych przejściach i przy bardzo małych ubytkach ta żywica nie spełni swojej roli, bo ona będzie po prostu się kruszyła nam. Kruszy się.
Nie będzie się miała jakby do czego przyczepić chyba, nie?
Nie będzie się miała do czego przyczepić i tutaj w tym momencie musimy odpowiednio przygotować powierzchnię. Generalnie jest to obróbka strumieniowo-ścierna, czyli piaskowanie głównie. Czasami się klientom wydaje, że jak wezmą papier ścierny i przetrą, to będzie wszystko ok. No, nie do końca. Chodzi o to, żeby ta powierzchnia była naprawdę przygotowana i też wielkość ubytku. Czasami po prostu trzeba ten ubytek pogłębić, żeby było trochę tej żywicy w objętości, żeby ona mogła tam powiedzmy wypełnić tą szczelinę i się związać.
Mhm. Z tego co pamiętam, właśnie jak jest jakieś pęknięcie, to się chyba nawet nawiercało, tak? Na początku i na końcu i to dawało jakiś taki punkt przyczepienia dla żywicy.
Tak. Nawiercanie tutaj chodzi o to, żeby to pęknięcie nie szło dalej, tak?
Aha.
Ale generalnie na przykład przy naprawach korpusów to się nawierca, żeby to pęknięcie nie szło dalej i się też ukosuje dane pęknięcie, żeby po prostu ta żywica w tej swojej objętości tam się znalazła.
Dobrze, czyli mówisz, że mamy takie żywice jakby z cząsteczkami metalu, ale z tego co pamiętam mamy też chyba żywice z cząsteczkami ceramicznymi, tak?
Tak jest, tak.
I wtedy kiedy możemy ich używać? Znaczy...
I mamy takie żywice, które są powiedzmy mieszaniną cząsteczek metalu i cząsteczek ceramiki. I taką fajną żywicą jest Loctite 3478, tak zwany Superior Metal, który naprawdę nadaje się do regeneracji gniazd, wałków. Tutaj przy jakiejś tam potrzebie większej ilości informacji to prosimy o kontakt. Można je stosować tutaj szczególnie dla łożyskowców, jeżeli mamy na przykład wybite gniazdo i to jest na tyle wybite, że ta szczelina nie uniemożliwia stosowania klejów anaerobowych, to wówczas możemy nadbudować to gniazdo, obrobić i wkleić powiedzmy na klej anaerobowy już pomiędzy właśnie tym elementem nadbudowanym a łożyskiem damy radę, powiedzmy, to będzie przyklejone.
No to jeszcze trzeba wspomnieć, taki był ciekawy produkt, o którym już nagraliśmy kiedyś film, czyli ta słynna plastelina, nie? 3463.
Tak, tak.
Czyli tam jest utwardzacz w postaci jakby rdzenia w środku tej całej plasteliny, nie?
To jest taki wałek, tak, walec, tak, w środku jest jeden składnik, na zewnątrz jest drugi składnik, docinamy to pod kątem prostym, ugniatamy. To jest bardzo szybka żywica. Jak powiedzmy, że źle gdzieś wywiercimy otwór i nie chcemy wyrzucać elementu, to możemy go zakleić, wywiercić otwór w innym, właściwym miejscu, pomalować i praktycznie nie będzie widać. Mówimy tutaj o obrabialności tych elementów, także możemy te elementy później obrobić, zeszlifować, możemy nawet przy regeneracji wałów możemy je obtoczyć. Także no, bardzo fajna tutaj aplikacja, jeżeli chodzi o sprawy regeneracyjne. I tutaj już mówimy o tych opiłkach metalu, czy opiłkach właśnie mieszanych, czyli krzem plus metal. A jeżeli chodzi o żywice z domieszkami ceramiki, no to jest też cała gama tych żywic, ale tu mówimy o zabezpieczaniu powierzchni, które ulegają wycieraniu, na przykład rur wewnątrz, tak, jakiś pomp, generalnie powierzchni, które się wycierają.
Czy jakiś rur wewnątrz, tak, jakiś, tak?
I teraz te domieszki ceramiki, one mogą być albo w postaci pyłu, także ich nie widzimy, albo w postaci różnego rodzaju, można powiedzieć, wielkości granulatów, trąceń takich sferycznych tych elementów tej ceramiki, tak?
Mhm.
Generalnie, jeżeli to jest jakiś proszek, to używamy to na przykład do pomp, gdzie funkcjonuje kawitacja.
Miałem też taką ciekawą aplikację, kiedyś próbowaliśmy, bo te preparaty, żywice epoksydowe są wrażliwe na, przepraszam, odporne są na działanie wszelkiego rodzaju chemii i też próbowaliśmy zrobić pompę żeliwną, która miała pracować w warunkach kwasu siarkowego. Także możemy ewentualnie takie aplikacje też robić. Akurat ja miałem problem tego typu, że była trudność z dostępem tej żywicy do wszystkich zakamarków tej pompy, ale jeżeli na przykład mamy jakiś element, to możemy posmarować tą żywicą i praktycznie może ona w takich ekstremalnych warunkach chemicznych pracować. Im są jakieś większe wtrącenia, znaczy inaczej, im dany element jest atakowany przez jakieś większe elementy, które wycierają, na przykład jakieś kamyki, kamienie, gałęzie gdzieś w oczyszczalniach ścieków, to wtedy dajemy większe wymiary tych domieszek, także one wtedy po prostu chronią daną powierzchnię przed zużyciem.
Tych domieszek. Mhm. Mhm. Brzmi to logicznie. A powiedz jeszcze tak na koniec, a jak wygląda kwestia odporności temperaturowej tych klejów i ich elastyczności? Czy one są w ogóle w jakimkolwiek stopniu elastyczne?
Raczej nie, chociaż niektóre są lekko elastyczne, na przykład ta, o której taka lubiana przeze mnie 34-30, ona jest lekko elastyczna. Odporność temperaturowa, tutaj mówimy o odporności takiej klasycznej, to jest rzędu 120 stopni. Choć oczywiście mówimy o dodatniej temperaturze, ale są też wyjątki, które są odporne na 180. Tutaj możemy się ratować, kiedy są aplikacje właśnie, które mają wyższe temperatury pracy. I jest jedna z żywic, nazywa się 94-97, która jest, można powiedzieć, termoprzewodząca, czyli w momencie, kiedy to pracuje w elementach, gdzie potrzebne jest odprowadzanie ciepła, to możemy ją zastosować.
Mhm. A jeszcze powiedz mi taką rzecz, jakbyś miał porównać siłę wiązania, masz dwa elementy, które można by skleić zarówno klejem cyjanoakrylowym i klejem epoksydowym, to która spoina będzie mocniejsza?
No to wszystko zależy od tego, jakie to są powierzchnie <laughs> i tak dalej.
Dokładnie. <laughs> Zbyt ogólne pytanie.
Żywice, no, one są generalnie bardzo odporne, odporne temperaturowo, odporne na udar, mają dużą odporność chemiczną. Jeżeli chodzi o kleje cyjanoakrylowe, no to wiadomo, że one są raczej kruchymi klejami. No, nie mają specjalnie odporności na stały kontakt z wodą, ale już na innego rodzaju chemię typu paliwa są w miarę odporne. To trzeba indywidualnie przeanalizować.
Dokładnie, ale tak samo jak wspominałeś w naszym pierwszym odcinku, kleje cyjanoakrylowe i epoksydowe się spotykają, no bo są to tak zwane hybrydy, tak?
Tak.
Które łączą zalety, można powiedzieć, obu grup klejów, nie?
Tak, to właśnie chodziło o to, żeby połączyć te zalety, żeby to było w wypadku łączenia cyjanoakryli z epoksydami, to chodziło o szybkość cyjanoakryli i ta niezawodność, wytrzymałość, odporność właśnie żywic.
Mhm. Jeszcze cię już tak Na sam koniec dopytam, generalnie jak mamy właśnie te kartusze do wyciskania klejów epoksydowych, no to Loctite oferuje takie pistolety, tak? Które popychają dwa tłoki, tak?
Tak.
Czyli nie ma problemu ze sprzętem, jest do tego specjalny pistolet i...
Tak, mamy. Nie. Tak, znaczy generalnie te produkty są sprzedawane albo, jak już mówiłem, w aplikacji typowo ręcznej to są tylko dwa produkty, 34, 30, 34, 50, to takie bardziej warsztatowe, jakieś drobne roboty.
A to takie trochę mniej, powiedzmy, profesjonalne, bardziej warsztatowe.
To się wyciska akurat jeszcze ręcznie. Jak już mówiłem, do takich aplikacji produkcyjnych to są już przeznaczone produkty w kartuszach 50 ml, tam jest też specjalny pistolet i 400 to już jest duży kartusz i te pistolety mogą być albo ręczne, albo pneumatyczne. No wiadomo, że 400 ml to już jest taki dosyć duży kartusz, więc taki karabin trochę, tak?
Ręcznie trochę może być ciężko, nie?
<laughs> Także tutaj no, się bierze pod uwagę właśnie dozowniki pneumatyczne, gdzieś tam zawieszone na jakimś elemencie, żeby po prostu pracownik mógł dokładnie tym operować. Ale to też pomagamy, jeżeli chodzi o jakieś takie właśnie dobory klejów pod te aplikacje.
No dobrze, Ryszard, no my
No jeszcze tutaj możemy powiedzieć o dwuskładnikowcach, bo tutaj też żeśmy wstępnie rozmawiali, że ten drugi składnik to jest właśnie ten aktywator i dla ciekawości mówiliśmy o silikonach, mówiliśmy o klejach elastycznych, poliuretany, MS polimery, które są w postaci pojedynczych kartuszy, też już się pojawiają na rynku właśnie tego typu preparaty dwuskładnikowe, tak?
z aktywatorem.
Tak samo przecież klej cyjanoakrylowy dwuskładnikowy Loctite 3090, tak?
10, 90, tak.
Gdzie ten drugi składnik jest aktywatorem, więc już się nie boimy ani szczeliny i nie boimy się tego czasu wiązania, że musimy czekać, aż ten klej na tej zasadzie 2 mm na dobę zwiąże, tak? Już tutaj mamy pewność, że powiedzmy po 24 godzinach to połączenie będzie pewne.
No tak, tak. No dobra, Ryszard, dziękuję Ci. Myślę, że wyczerpaliśmy temat. Naszych widzów zaprosimy na kolejny odcinek naszych podcastów, gdzie będziemy omawiać kolejne fascynujące grupy klejów.
Dziękujemy i zachęcamy do indywidualnego kontaktu, gdyby były jakieś pytania, z chęcią odpowiem, z chęcią doradzę.